Tutaj jest na P E X wszystkie kształtki z kolei. Do P E X-u.
Ale u, u, u was te kształtki na peksa... A, to macie... A jak, jak to jest? To jest jakieś pierścionki zaciskowe?
Tak, no tu może.
A, czyli normalnie system bezoringowy, tak jak u nas.
Znaczy, bo jest dwa rodzaje. Tutaj jest na przykład na rozszerzanie. Jedna firma ma Uponor i rozszerza i musisz mieć maszynkę do tego, nie?
A, rozszerzasz? Ona się, ona się tak, sam, sama się później zaciska.
Specjalną. Tak, tak. A tutaj, tutaj jest zwykły taki, bierzesz sobie pierścionek, zaciskasz i cyk.
Aha. Pierścionki, pokażę wam. Czekaj, przy, przybliżę ten pierścionek. Taki pierścionek. A czyli tak jak w samochodzie masz te obejmy takie zaciskowe.
Tak.
I to trzyma dobrze?
Tak, no ale nikt nie narzeka jak na razie. Nie słyszałem. P E X, P E X w ogóle teraz jest bardzo popularny tutaj.
A to u nas to... Tak, no bo, no bo szybki, tani.
Szybszy, tańszy niż, niż miedź, tak.
W porównaniu do miedzi, no to jest cena...
Tak, tak.
Jak, jaka to firma?
To jest Uponor.
Uponor. Czyli chyba, chyba Szwedzi bodajże, jak dobrze pamiętam.
Chyba tak.
Też Europa.
Tu jest z kolei do pryszniców takie podstawowe drainy.
To jest podstawa drewna do prysznica?
Odpływ, odpływ. A czy ta nie, ta, o ta, ta bardziej.
O to.
Na dwa, na dwa incze najpopularniejszy.
Widzicie, jak wygląda o, odpływ do prysznica? Masakra. Waży swoje. No i widzę, że lubię, lubię to mieć takie toporne rzeczy, takie masywne.
Tutaj z kolei. <laughs> O, no to tak, tak, kochają, szczególnie wanny żeliwne, które trzeba wnieść, wnieść na dziesiąte piętro, to tak kochają.
Za przeproszeniem, za, no, za przeproszeniem tak, tak robić, żeby się ujebać i wrócić.
<laughs> Tak, tak,
Wrócić zmęczony i powiedzieć, że się człowiek urobił.
tak, tak. Tu są flencze do toalety wszelkiego rodzaju też.
To to widziałem właśnie.
Żeliwna flencz.
To widziałem przy montażu kibelka.
Mhm.
Tutaj takie śruby, to nie? Tu, tu montują te śruby, tu wkładają śruby i,
Tak, tak. To quick, quick, quick set tak zwany.
i przykręcają.
Tu są kaplingi gumowe.
To, to redukcja chyba do kibelka, nie? Nie.
Też no, do różnych rzeczy używają, jak wiesz, to jest też tania opcja.
Bo było takie
Tańsza niż, niż tam się bawić.
niż kawałek żeliwa redukcyjnego.
Tak, tak.
Jak widzicie, jak wszędzie. Jest wersja tania i wersja droższa.
Tam, gdzie można użyć taniej, to można, ale tam, gdzie nie ma inspektora najczęściej. Tak.
Czyli to jest... A, czy, a, to są
To są te, to są tak zwane plagi, to jak masz coś do, do, do zakrycia, na przykład właśnie odpływ musisz za, zakryć, to sobie motylkiem skręcasz, się rozszerza i zatyka ci dziurę.
korki. Jak chcecie zakorkować, motylkiem skręcacie, guma się rozszerza. Jest sprytne. To ja mam też te do tego, nie?
Dalej kaplingi, ale to są takie przejściowe kaplingi, na przykład z jednego materiału na drugi. Ze starego, ze stare, ze starego żeliwa na nowe, na przykład z miedzi na żeliwo, takie rzeczy tego typu.
Aha. Masakra.
No to są
Manometry,
te tu zawory, które ciśnienie redukują.
śruby. Ale śmieszne odpowietrzniki.
Tak, to na wodne ogrzewanie akurat powietrza.
Brzydkie strasznie.
No takie. Takie, takie kojarzące się.
W Europie, w Europie ładniejsze. Co to?
To jest e, nypel, ale z drugiej strony jest na groove.
A.
Przejście, nie? Z jednej strony masz gwint.
Czyli to też sprinkler?
Tak, tak, tak. To też sprinklera można używać. No tutaj są wszelkiego, mówię, rodzaju zawory, które redukują ciśnienie.
DeWalt. Ktoś chciał, żebym nakręcił coś z DeWalta, to kręcę.
Tutaj są z kolei flencze z, do, do pieców zestawy, nie? Z, różne zawory z flenczami od razu w zestawie.
Spoko. Tu mamy co? A, tu mamy koronki do cięcia.
Tu mamy Lenox.
Lenox, ponoć bardzo dobra firma tutaj.
Tak. Lenox. Można sobie otwory wywiercać w drewnie, w metalu.
Widziałem te, widziałem brzeszoty do piły szablastej.
Tak. Tak.
Co to?
To jest, do, o, to, to możesz użyć zamiast ołowiu do prysznica. To jest druga opcja, jeżeli chcesz wyścielić prysznic. To jest tak zwany shower liner, tutaj się nazywa.
No, a, ale to, to, to się klei jakby?
To jest, to, to jest gumowe, tak, jest do tego klej specjalny, wykładasz tym, tym ten i możesz właśnie.
A.
Nie, nie, nie wszędzie można, bo mówię, tam gdzie kontraktor wymaga ołowiu, to biorę ołów, a tu gdzie można, biorę tańszą opcję, to jest tańsza opcja.
I szybsza na pewno.
I szybsza, i pewnie bardziej wydajna też. Można powiedzieć.
Ja wstałem, że, że prawdopodobieństwo przecieku dużo mniejsze.
Tak, tak. Na pewno, na pewno, bo ołów, ołów to różne to.
To macie uchwyty? O, tak to jest.
To są różne, tak, różnego rodzaju uchwyty, tego typu rzeczy.
Pokażę wam jak... O, ma, mają też tutaj. To są od, uchwyty, odpowiedniki naszej, naszych uchwytów.
Tak, można sobie popodwieszać różne ciekawe sprawy.
Tak. A tu mają takie uchwyty, jak trzeba rurę przytulić mocno do ściany. Blisko to.
Tu na górze masz chemię, jakieś silikony, silikony, tego typu rzeczy.
A te uchwyty do czego?
To są riser clamps. No to łapiesz, łapiesz rurę do pionu, tak.
A do pionów.
Dalej.
Nauczyłem się, co to riser przez ten czas. <laughs>
Dalej tu masz tak zwane te... Mm,
A tu macie do, do szyn, no nie? To widziałem.
tak, tak, do, do Kindorfu, tak. Do Kindorf, do Chaneli takich. Możesz sobie rurę złapać. Tu masz...
A to, to do uchwyty do żeliwa. Już widzę po obrazku.
To są same, same zapasy po prostu tego, co tam leży, nie? Tu masz do pralki box tak zwany, otwarty.
O, to widziałem. Właśnie, powiedz mi, orientujesz się, jak, jak to działa w pralce?
Jak, jak to, jak to...
Znaczy w sensie, bo tu masz, tu masz te, te co mówisz, że redukują te uderzenia.
Tak, mhm, żeby nie stukało. No to tu podłączasz dwa węże.
I to u was podpinają normalnie.
Tutaj do pralki. To podłącza, tak, tu.
Ciepłą i zimną zawsze podłączasz do pralki? U was?
Tak, tak, tak.
U nas tylko zimną. A to co, pralka ma dwa wyjścia normalnie, czy, czy dajemy jakiś zawór mieszający i...
Znaczy, z mixing valve nie, pralka nie ma. No są dwa, dwa wyjścia do pralki. Jeżeli podłączasz, tak, to masz dwa, dwa wyjścia.
A.
Tak.
Widzisz, to coś innego jak u nas. Przynajmniej nie wiem, bo ja, ja się nie spotkałem. Być może ktoś gdzieś montuje.
No tu masz włosie, włosie do gwintów. <laughs>
O, nasze pakuły.
Kurde, ale wyglądają, jakby były zmęczone. A to chyba rzadko, no bo tu nikt nie używał, nie? Tylko jak są jakieś te, jak się nazywa?
Um, na ogół teraz jest no rzadko, rzadko ktokolwiek teraz.
Wyjątkowe.
Teraz jest dokładnie, jeżeli ktoś ma jakieś starsze, nie wiem, starsze projekty czy coś, to to nie jest zbyt popularne w tej chwili.
Jakieś wyjątkowe sytuacje chyba.
Tutaj są umywalki w, zapakowane w kartonach, nie mamy showroomu akurat u nas.
Gerber. U nas Gerber to się kojarzy z jedzeniem dla dzieci.
Tak, tak, w słoiczku, nie?
No.
<laughs> Tak.
Grzejniki żeliwne.
Grzejniki żeliwne,
Calowy bin na dole, trzy czwartowe u góry.
żeberkowe. Ta, nie, nie, nie.
Tak, nie, pięć, pięć czwartych na dole.
Nie, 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 nie. Tutaj jest cal, a na cal i quarter.
Cal, a na dole jest pięć czwartych.
Cal i quarter.
No.
Tak jest.
Podejścia z Geberita pewnie.
To jest Geberita, tak, z, do toalety, które się montuje w ścianie.
Mhm.
Tu są drainy do, do wanny, jak wannę montujesz. Tak mniej więcej to wygląda. No i co, tutaj są wszelkiego rodzaju pompy.
Okej.
Do
Czyli też macie, widzę,
Grundfos popularna jest i druga firma to jest Teiko. Taka najpopularniejsza u nas.
Tejko.
Teiko.
Amerykański produkt.
Tak.
To jest Tejko?
Nie, nie, nie. To jest akurat Bell and Gossett.
B.
To jest, to jest inna firma z innej, ten, ale one są dosyć mniej popularne. Najpopularniejszy Grundfos jest bardzo popularny.
A Wilo macie tu w ogóle, nie? Czy nie?
Kogo?
Wilo, taka firma?
My nie, my nie, my nie, nie dealujemy akurat tym.
A.
Możliwe, że dziś jest, ale ja się nie spotkałem. A tu masz drugie Teiko.
Tu stanowisko obsługi magazynu.
Tak. Tu jest Teiko. Też pompy z wszelkiego rodzaju.
A, Tejko. Pisze się.
Teiko, tak. A na dole jeszcze są te sump pumps tam jeszcze nie, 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 na, nie nakręciliśmy. Tu są, tu są baseboardy z kolei grzejniki żeliwne, to koło ściany, na, na ścianę wieszasz.
Liberty Pump. To jest grzejnik żeliwny?
Tak.
Wygląda jak róż do grilla.
<laughs> Tak wygląda.
A to co to jest? Montowane na ścianie?
Tak. Znaczy no se stoi, nie? Zaraz obok. Tu masz takie nóżki. Jak to tutaj o, stoi obok, obok ściany jest przytulone. No co tutaj jeszcze jest? To są...
A to, to jest do sprinklera, nie?
Tak. Grób.
Ja akurat nie lubimy to. To nie używam.
Grób. Jakieś toalety.
To tak samo te.
A to są do kominów lub do, do wentylacji, zależy co, co robisz. Tu są toalety różnego rodzaju też.
U was widzę, że też bardzo dużo ludzi sto, lubi te, nie lubi tych podwieszanych sufitów, tych podwieszanych.
Toto. Czy to różne, podwieszane też mamy. Teraz, teraz generalnie
Wiem, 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 ale widzę, że i tak, że i tak większość, większość woli dalej te jednak stojące.
no tak, tak, no można tak powiedzieć. Taki standard jest, że stoi. Tak.
No i w zasadzie tutaj dalej znowu są podwieszenia. No i to tyle, nic, nic takiego szczególnego jeszcze.
Czyli dalej kontynuacja uchwytów. Jeszcze kot, kotły gazowe. Tam wziąłem, no nie?
Kotły gazowe to tam, ale to, to tam no, tego dużo nie mamy, bo to się zamawia na ogół. To.
Na bieżąco.
Tak. Może nagraj tu kolegę, to będzie ten. <laughs> Zadowolony.
Kolega Dariusz chce być na... Nie. A, tu macie rury, no nie?
Jeszcze rury żeliwne, tak.
Rury żeliwne do kanalizacji.
Tak. Różne rozmiary na górze są te większe.
To się trzeba trochę... To się trzeba trochę upierdzielić.
Tak.
Izolację.
Co tu jest? Tu jest
Tutaj standardowe izolacje jak u nas w
To dla pana Darka.
rozmiary, tak.
Polsce. Tyle tylko, że mają klej i, i tasiemkę się później zrywa i...
Tak.
Zresztą tam też widzę, że macie bez kleju jeszcze, no nie?
Też są, ale bardzo rzadko używane.
No tak myślałem właśnie. Każdy idzie na, wy na wygodę.
Tak.
Tu jeszcze... Teraz jestem tutaj za ladą. I jeszcze tutaj przód pokażemy. <laughs> O. Kupiłem to hydraulicy.
No tu wszelkiego rodzaju narzędzia, jakieś wiertła, takie ogólnobudowlane sprawy.
Gdzie to wisiało tu?
Do metalu, wiertła, do, do drewna.
No u was przeważnie drewniane, no nie? Wszystko.
Tak.
Tu no.
Klucze. Tu jest o cyna, cyna do lutowania.
Patrzę, patrzę czy są, czy są jakieś narzędzia takie hydrauliczne, których u nas nie ma.
Zaraz oddamy.
Co to? Aha, koronka.
To jest też tak samo do, do wiercenia.
Wszelkiej maści obcinaki do rury.
Mhm, mhm.
Co tu mamy dalej? Past, te cyny do lutowania.
Tu jest do lutowania cyna. Do, tak.
To?
To jest narzędzie do sliwów. Nie pamiętam do czego, do tych. Jak one się nazywają?
Nie, nie wiem, w Polsce. Znaczy ja tego w Polsce nie widziałem. Do czego to znaczy?
Nie, do jakiego ubijania łowiu?
A.
To nie jest do łowiu.
Do wykręcenia tych w tym, w shower barach.
Do wykręcania. Do ubijania radka. Ewentualnie.
To?
A to jest o Liquid Neros, no to jest lakier taki. <laughs> Naprawdę. Tu jest, tu są torcze, palniki do lutowania.
A. Podwójne. To z obrotową końcówką.
Tak. Tu jest pasta do lutowania, pasta do gazu, klej do P V C, e, przepraszam, primer, klej.
To.
Tam jest do steamu pasta, do pary.
Do, ka- do każdego rodzaju inna.
Tu jest do, tu jest do wody, znaczy no to niektóre są, tak.
To jest do tych. Czasem to jest uszczyrbane i cieknie, shower bary ciekną, puszczają.
Tak. Tak, i trzeba, i to jest narzędzie do tego.
Trzeba to wymienić, żeby wtedy nie musisz całych shower, shower barów wymieniać.
Aha.
Tak.
Wiesz, dlatego to jest ten klucz.
Mhm.
Trzeba sobie channelakami chycić, no nie?
O, tu masz na przykład ten tool do zaciskania tych peksów, nie? To jest, tym się zaciska te pierścionki, które wcześniej oglądaliśmy.
A. To widzisz? U nas bardziej te zaawansowane zaciskarki.
Hmm.
Ale P E X dopiero u was wchodzi, to dopiero
Tak, tak, to było trochę później. Tam jest putty i taka plastelinka hydrauliczna na górze.
do umywalek, no nie?
Do montażu, tak.
To widziałem. W Niemczech też tego używają, w Polsce tego nie używają. W Polsce walą na silikonie przeważnie.
Mhm. No jakieś kołki, końcóweczki do wiertarki, do wkręcania różnych rozmiarów. Taśmy.
Taśmy do?
No to jest jak teflon, znaczy to akurat jest grafitowa.
Do czego?
Grafit masz... No to... Czego nie wiem, nie pamiętam, do czego to się używa nawet. Ty wiesz, że nie wiem? <laughs> Tu już leży dawno.
No nie jesteś hydraulikiem, to to też ten.
Ja nie, ja nie jestem hydraulikiem.
To, to co to jest? Do...
To jest do otwierania, do udrażniania drainu.
A, czyli te, te środki takie do tego, nie?
Takie tak, jak kret w Polsce. Coś takiego.
Troszkę Milwaukee.
Milwaukee, narzędzia, jakieś spreje do znakowania, silikon.
Silikon można kupić w tubce, nie trzeba kupować ten. Takiego w, do pistoletu.
Tak. Tu są jakieś, jakieś przestawimy sobie sztukę.
W D czterdzieści.
Jakieś rurki do, do, do odpływu. Różne rodzaje.
Syfony i tak dalej, no nie? Do umywalek, do podniesienia.
Tak, tak, tak.
Śrubokręty, sterowniki. Z czego macie sterowniki?
Tak.
Honeywell, czyli wa- wasza produkcja.
Anioł. Tak. Splagi.
Przepychaczki,
Tu są do toalety krążki, te, te waksy tak zwane. Taśmy.
duct tape'y.
Tak. Tu takie mocniejsze węże na, na no, mocniejsze ciśnienie. Typowo.
Idzie to zgiąć?
No tak ciężko.
A, no troszeczkę się wygina.
<laughs> Ciężko, ciężko. Tu są trapy do odpływu, do umywalek, do, do łazienki akurat. Ta część.
Trapy to mówisz syfony, no nie?
Syfony tak, do łazienki, tu są do kuchni. Drugi, drugi rodzaj.
Mów, mów co tam.
Mhm, tutaj są, <laughs> tutaj są do kuchni a strainery, czyli też drainy. Śrubokręty, do toalety walc, do spuszczania wody.
Spłuczki.
Te. Tu są te zawo- zaworki małe pod umywalkę albo pod toaletę.
Tu pan.
Co to?
No zaworki właśnie pod umywalkę, jak chcesz wodę zakręcić szybko. Speedy valve tak zwane. Jak masz, wiesz, na, na linii, zakręcasz szybko wodę. No i tu znowu Lenoxy do dziur. Tu masz z alarmem takie flat stopy tak zwane.
Czyli?
Jak, jak jest przeciek, to ci dzwoni.
Na telefon. Czy, czy dźwięk wydaje?
No nie, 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 dzwoni, po prostu dzwoni, dźwięk wydaje. Ostrzega, żeby nie było wycieku.
Tam widziałem, widziałem u jednego gościa właśnie miał z tego przyciski z Geberita, miał, że mu na telefon przychodziła wiadomość, że ma wyciek.
No nie, nie, to, to aż tak nie jest. A tu jest.
<laughs> A to tutaj, tutaj było.
O tak.
No mówi, że za dziesięć dolarów kupił na...
No i tutaj mamy różnego rodzaju inne narzędzia, drugą część, tak jak po tamtej stronie.
Okej, super.
No i w zasadzie tyle. Tu są też, tu są zapasy tych speedy wałów szybkich.
To macie
Wąż do toalety. Do toalety, doprowadzający wodę.
trzy ósme na trzy czwarte?
Tak. Na pięć, na pięć ósmych raczej.
A, a to, to macie zaworki lutowane, no nie?
Tak. No to jest tak jak to samo, co, to, co, co tam widzieliśmy.
Nie, to są akurat na gwint, no nie?
To są nakręcenie, a tu masz na trzy ósme compression, nie?
Ale też można na, na, na lutowanie, bo widziałem, że też mają, no nie?
Też są. No i są na compression też, na, na, z drugiej strony na zacisk też.
Mhm.
Hmm? Takie i takie.
A też macie, widzę, grzejniki, Purmo, a to chyba importowane, no nie?
Tak.
Sami importujecie?
To są z Włoch, z Włoch mamy. Akurat. My mamy z Włoch. Hmm? Z Włoski, włoska firma.
Purmo włoska?
Tak.
A nie niemiecka?
Nie, chyba włoska. Z tego co kojarzę.
Chyba niemiecka. <laughs>
Włoska chyba. My mamy z Włoch.
Bubble test.
Tak.
Tak?
Tak.
Tak?
Tak. Leak detector.
Do wykrywania nieszczelności na gazie.
Tak jest. No i chemia. Wszelkie rzeczy, jakieś cementy, nie cementy.
To, to, a, cementy.
No plaster. Zwykły ten gips.
Gips. No właśnie.
Pian, pianki do boilera, płyn do czyszczenia.
O.
To jest z kolei, o to jest ten podołów słynny. Jak sobie ołów kładziesz, to najpierw kładziesz to.
O, boiler to u was kocioł gazowy, no nie?
Tak. No, water heater.
U nas boiler to mówią, wiesz, na zbiornik.
<laughs> Water heater. Hmm. I, i tyle, no.
Tu macie ten.
No i tyle.
Dobra, super. Dzięki wielkie <laughs> za pomoc.
Nie powiem.